Widzicie, jak po wichurze zerwało dach z szopy? Ale kurde, wieje masakra. Teraz akurat przychodzi taki orkan. W Niemczech, zresztą w Polsce też mówią w telewizji, że pozrywało dużo dachów z domów, dużo ludzi jest poszkodowanych. Zobaczymy, wczoraj troszkę podkręciłem gaźniki, żeby mu zmniejszyć dawkę, bo troszeczkę chyba miał za dużo, a ponoć to niedobrze dla zaworów. Nie wiem, to na razie tylko na oko, kiedyś będę musiał, jak będzie trochę cieplej, zrobić akcję i wkręcić taką specjalną świecę. Kurde, to jest szatan. 660 to jest jednak szatan. Mam jeszcze Barosę 250, ale to jest dla dzieci za dużo, a dla dorosłego to takie minimum chyba. Zresztą tam kiedyś na kanale Biker Boysów też był mój quad, tam go właściciel kanału wystawiał do sprzedaży. Dobra, tylko taka krótka akcja będzie. Stówką prawie. No może się jeszcze karnę. Jeszcze jakąś mam rundkę, bo fajnie się jedzie. Chociaż jest zimno dość. Halo. Mamy luz, mamy jedynkę. A to jedziemy. Kurde, dźwiga go na asfalcie, go dźwiga lepiej niż tam na tych polnych drogach.
Stówka. Ale to jest taki wiatr, że masakra. Nie wiem, czy w ogóle będzie coś słychać. Masakrycznie. Jeszcze założyłem kufer do tyłu i zdaje się, że teraz mam trochę większy opór powietrza, chociaż on i tak się chowa w moim, tak by powiedzieć, cieniu. Nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko będzie się sprawowało. No ale póki co z tej regulacji gaźnika jestem trochę zadowolony, bo schodzi z obrotów. On mi tak nie chciał schodzić. Jak wjeżdżałem we wioskę, to on jechał jeszcze takim pełnym gazem trochę. Krótka rundka po okolicznych wioskach. O, to jak w Polsce jeszcze kiedyś pamiętam takie akcje. Super, świetnie się jeździ. Jakby ktoś cię znalazł, to by ze mną pośmigał, to by było super. O, wolniej troszkę, bo tu kurde wąsko. Jakby jakiś traktor wyjechał, to mogłoby być niewesoło. Ale wieje. Kurde, sam jestem ciekaw, czy coś będzie słychać w ogóle. Kurczę, tam już nie ma zakazu wjazdu, można by się tamtędy bujnąć, żeby już nie jechać tą samą drogą. Ale to idzie zajebiście. No bo tu pojechać, nie wiem, dobra, pojedziemy tu, bo tu też dawno nie jechałem. No dobra, tam idą ludzie. Kuźwa, nie będzie tu jechać teraz najlepiej, żeby nie jeździć tam gdzieś między ludźmi. Kurwa, to jest szatan. Oj, sorki. <laughs> Miało być nie być przekleństw.
Kurde, czy idzie gdzieś tu droga, czy nie idzie? Patrz, jak tu drzewo leży. No to już leży chyba ładnych parę lat, z tego co pamiętam. Dobra, o, jakie tu kurwa było, to zaraz będzie mnie żona opierniczać, że taki upieprzony wrócił. Idą sobie tu jakieś ludziska. Sana. Muszę coś popatrzeć do tylniego zacisku, tam mi się coś nie podoba, albo ta tarcza hamulcowa jest jakaś krzywawa, albo ja nie wiem. Kurczę, tam jest też droga? A nie wiem, tam nigdy nie jechałem. O nie, ona się kończy w sumie. Dobra, jedziemy do domu. Dobra, i teraz spokojnie już.